Dziś będę sadził topinambur albik, odmiana spożywcza. Przed tym, przed sadzeniem zmoczę, bo jak wyczytałem w prognozie pogody, ma nie padać teraz przez parę dni deszcz, więc jak wsadzę, to musi być już tak, żeby było w miarę wilgotne. O, i tak. Jeśli chodzi o topinambur, to jest po prostu e, zamiennik ziemniaka. Z taką różnicą, że przy topinamburze ja nie muszę stosować środków ochrony roślin, nawozów. Ta roślina jest niesamowita. Nie dość, że ma właściwości lecznicze. Można jeść ją na surowo, można ją kisić, suszyć, robić mąkę, gotować. To jeszcze powiedzmy wytrzymuje mróz do minus trzydziestu stopni Celsjusza w ziemi, może zimować. Ona jeszcze przez zimę, znaczy przez zimę te bulwy topinamburu rosną. Natomiast pędy topinambura, jak zdrewnieją, można je wyciąć, zrębkować, rozdrabniać, ewentualnie robić z tego pelet, brykiet i palić. Wartość energetyczna jest przybliżona do węgla. Więc cały czas się zastanawiam, po co truć ziemię, zabijać ekosystemy w ziemi i w powietrzu też, żeby wyhodować ziemniaki, które tak naprawdę w małych ilościach są zdrowe, jak wszystko. Ale jak jest jeden z głównych pokarmów naszych tutaj krajan, jest przyczyną też jednej z chorób cywilizacyjnych, jakim jest cukrzyca, to po co tak się męczyć, jak można sobie posadzić topinambur I mieć jak to zdrowie, zdrowe jedzenie, ewentualnie jeszcze opał. No cóż, my jako Polacy lubimy się pchać w gips. No ja w tym roku pierwszy raz, więc jakby zbieram doświadczenie na, na dużym areale będę zbierał, bo wcześniej tylko uprawiałem w tym, w wiaderkach. Też taka ciekawostka, że z pół bulwy topinamburu wyhodowałem prawie trzydzieści kilogramów bulw. Tylko że odmiany Rubik, którą kupiłem w markecie jako spożywczą. Jeszcze z ciekawostek to pochłania dużo dwutlenku węgla. No same zalety. I cały czas się zastanawiam, czemu pchamy się w ten, w ziemniaka cały czas. Że... No dobra. Woda ze studni, żeby nie było.